Jestem z powrotem. Więc y, skończyliśmy sobie na celu finansowym, czyli zarabianie dwudziestu tysięcy co miesiąc. Tutaj się rozgadałam o aplikacji mobilnej. E, dobra, kolejnym celem jest własna sieć koszulek po prostu. Chciałabym stworzyć, yy, będę chciała, Boże, co ja mówię? Będę chciała yy, stworzyć po prostu, już mam dwie, stworzyłam. A jedna to jest, stworzyłam sobie taką bluzę z kapturem, nie wiem, czy widzieliście na kolejnych filmach, jest napisane unemployed, tak przewrotnie, czyli bezrobotna. E, mam na komputerze już projekty na kolejne koszulki, także po prostu już, że tak powiem, one są na zamówienie, tak? No bo ja tam, to nie są takie zwykłe, tak, że typu napis. Pierwszą koszulkę stwierdziłam, że sobie zrobię taką zwykłą, żeby zobaczyć, taką prostą, jak to wygląda, jak wygląda proces produc- produkcji i tak dalej, i spoko. A, a kolejne cztery już są w fazie, czekam właśnie na, zamówiłam je i czekam właśnie, aż mi je zrobią. Na pewno się z Wami podzielę tymi koszulkami. Dobra, mm, w sensie pokażę. Dobra, siódmym celem to jest kurs montażu, dlatego że uważam, że ten kurs montażu na pewno mi się przyda, zwłaszcza że ja dużo nagrywam filmików na YouTube i fajnie byłoby te filmy jakoś urozmaicić. Także cały czas rozwój, cały czas progres. Nie zatrzymujemy się, cały czas idziemy do przodu. Dobra, u, y, ósmym celem kurs gotowania. Dlatego, że dzięki przejściu na weganizm właśnie ja polubiłam gotowanie, stało się to moją nową pasją i nie wykluczam w przyszłości, zobaczy się, żeby właśnie może otworzyć e, jakąś restaurację wegańską, bo zauważyłam, że mało jest takich, albo jakiś bar wegański, bo zauważyłam, że mało jest takich barów w Krakowie. E, no i jest coraz większy popyt na to, bo jednak e, społeczeństwo się budzi, jest taka większa świadomość. E, zauważyłam e, odnośnie odżywiania. Zauważcie, że teraz wielki boom jest właśnie na to bycie fit, zdrowe odżywianie i tak dalej, więc jednak jest popyt i więc warto byłoby to wykorzystać. E, dobra, dziewiąta, dziewiąty cel. Skorzystać z porad stylistki. E, nie ukrywam, że chciałabym e, i tutaj akurat jeżeli chodzi o ten cel, to postanowiłam sobie zrobić taki prezent na urodzinki, czyli ja mam urodziny dokładnie trzynastego kwietnia i postanowiłam sobie, że na urodziny sobie zrobię taki prezent, także będzie grubo, na pewno się z tym podzielę na Facebooku, może jakiś filmik się nakręci, zobaczymy, jeżeli stylistka się zgodzi, a żeby w nim wystąpić, to, to może jakiś filmik nakręcę. Dobra, dziesiąty cel to jest nauka śpiewu. Chciałabym wrócić właśnie do nauki śpiewu, bo to też jest moją pasją, śpiew. Um, dlatego, że no już mam Zaczęłam śpiewać, znaczy uczęszczać na lekcje śpiewu jakoś, ja wiem, w dwa tysiące siedemnastym, dwa tysiące osiemnastym roku. E, I w sumie miałam roczną przerwę. E, no, tak jak mówię, zasiedziałam się w domu, troszeczkę swoje pasje zaniedbałam, ale nigdy nie jest za późno, żeby do nich wrócić. Dobra, jedenastym celem na dwa tysiące dwudziesty rok to jest własny sklep internetowy oparty o dropshipping, czyli mówiąc krótko, już mogę tutaj trochę zdradzić, jest to kolejny biznes, który chcę zacząć i ruszam z tym biznesem już od kwietnia. Dlatego, dlaczego od kwietnia? Dlatego, że wtedy będą święta wielkanocne, ja ich nie obchodzę, tak a propos, e, i wtedy ludzie największy, najwięcej kupują i stwierdziłam, że to wykorzystam, tak, że mogę mieć wtedy większą sprzedaż, większy zysk. Dobra, kolejnym celem jest znaleźć sobie faceta. <laughs> Ale wiecie, nie szukanie na siłę, tylko po prostu myślę, że już jest coś na oku. Aczkolwiek jest to w fazie rozwojowej, zobaczymy, co z tego wyniknie dalej, ale jest na dobrej drodze. Dobra, kolejna część w kolejnych filmach, bo już cztery minuty trwa ten filmik.